Cześć, witam na kanale infouprawa. Teraz bardzo ważny filmik dla pomidorów. W każdą środę jest aktualizacja uprawy. Tutaj też pokażę Wam, no pokrótce, jak te pomidory rosną, ale co innego jest teraz najważniejsze. Wiem, że często ostatnio o tych pomidorach mówię, ale słuchajcie, no to jest jeden z najważniejszych filmów o pomidorach w tym roku. I chcę go właśnie teraz zrobić, bo jeszcze jest kilka dni do tego momentu. Na moim kanale znajdziecie różne filmiki informacyjne, w tym takie ostrzegające przed bieżącymi problemami. No i choćby wcześniej mówiłem Wam o tym, że w przypadku pomidorów jest już szara pleśń, jest alternarioza, ale nie ma jeszcze tej choroby, a przynajmniej u większości, która co roku masowo niszczy uprawę pomidorów, czyli zarazę ziemniaka. I niestety może się ona pojawić już za niedługo u wielu z Was. Posłuchajcie. No i tutaj krótko, standardowo zapraszam do zakupu moich produktów. Przypominam o bardzo dużych moich promocjach, różne wyprzedaże. Zapraszam na infouprawa kropka p l i na Allegro. Sprawdziłem sobie prognozę pogody. Ten filmik nagrywam drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie szesnastej. Teraz są mocne upały, ale co będzie za tydzień? Około szesnaście osiemnaście stopni w dzień i deszcze. No to jest nie do pomyślenia, no. Tak przynajmniej mi prognozy pokazują, sprawdzałem dla wielu miejsc. Czy deszczu będzie dużo, czy też nie, to nie wiem, też zależy od miejsca, ale to jest ogromna różnica temperatur i też sporo wilgoci. I zawsze informuję Was co roku właśnie, kiedy według mnie ta zaraza będzie i według moich podejrzeń ta zaraza ziemniaka zacznie wtedy szaleć. Już parę osób mi co prawda zgłaszało, że zarazę już ma, ale to dopiero się zacznie. I to właśnie wtedy. A przynajmniej jest na to spore prawdopodobieństwo, obym się oczywiście mylił. No i wyobraźcie sobie, że w niektórych miejscach, przynajmniej według prognoz, będzie tak dziewięć stopni w nocy. Nawet w Zakopanem ma być jeszcze mniej z tego, co oglądałem. No i tutaj jest dylemat, czy zamykać szklarnię, tunel foliowy, czy też nie. Ja bym całkowicie nie zamykał, bo zamykanie może sprzyjać chorobom pomidora. No te choroby mogą no wtedy przyjść bardzo szybko. Jeżeli zamkniecie na noc, bo to też można zrobić, to koniecznie rano szybko te osłony otwórzcie. W wielu miejscach będzie tak jedenaście trzynaście stopni w nocy, więc tutaj bez obaw. Ja przy dziesięciu stopniach nie zamykam nic. Zresztą u mnie teraz cały czas szklarnia i tunele są otwarte, nawet jak jest te dziewięć dziesięć stopni w nocy. Jest już teraz za duże zagrożenie chorobami różnymi, a przede wszystkim no teraz jeszcze większe będzie. Teraz mamy bardzo gorąco, więc też jest częstsze podlewanie. Tutaj tylko dziesięć sekund powtórzę, że koniecznie podlewajcie pomidory przy ziemi. Ważne, żeby tak nie podlewać liści i też co ważne, żeby żaden liść nie stykał się z ziemią. Polecam w tej chwili w każdym przypadku, no chyba że mamy te pomidory karłowe takie bardzo niskie, ale tak no to w innych przypadkach, jeżeli to jest możliwe, usunąć liście, które stykają się z ziemią. No i co bardzo ważne, taka pogoda może być niekorzystna też dla innych warzyw. Mogą niektóre choćby przedwcześnie kwitnąć, co w niektórych przypadkach sprawi, że no zakończy się ich uprawa. Ale to jeżeli prognozy się nie zmienią, no to będzie o tym osobny odcinek za niedługo. I żeby filmik był kompletny, to powtórzę, czym na zarazę pryskać. To jest oczywiście każdej osoby wybór, czy pryskać, czy też nie. Ja podaję tutaj tylko warianty.
Był ostatnio filmik o preparacie I F na bazie jodyny, skrobi i octu. Taki właśnie preparat ma sporą szansę na zapobiegnięcie zarazie, jak również nawet na jej powstrzymanie, zwalczanie, gdy ta zaraza wystąpi. Z takich też naturalnych to niezła jest też lecytyna, jeżeli chodzi o zapobieganie. Według mnie ta jodyna jest lepsza, jednak lecytyna ma też szansę uchronić pomidory przed chorowaniem, właśnie przed zarazą ziemniaka. I jest to na przykład środek o nazwie lecitin. I oczywiście żadne polecenie to nie jest reklama płatna, ja nie mam współpracy z żadną firmą. Z środków chemicznych na zarazę, bo tak jak powiedziałem, to każdego jest wybór. Według mnie ta jodyna jest bardzo dobra, ale chemiczne też no, są skuteczne. Ja tutaj podaję warianty, to dobry jest Signum trzydzieści trzy W G i Revus dwieście pięćdziesiąt S C. Dostaję też pytania o miedzian teraz i w tym momencie latem. Różnie jest ze skutecznością według mnie tego oprysku i ja go w tym przypadku nie polecam. A kiedy taki ewentualny oprysk zrobić? To zależy od miejsca, bo różnie jest z pogodą, ale tak na dzień, dwa przed tym bardzo dużym właśnie spadkiem temperatury. Ewentualnie zaraz po tym spadku temperatury, ale jak nie pada i w ciągu kilku godzin nie zanosi się na deszcz. Też można by nawet zrobić trochę wcześniej, typu dzisiaj, ale no, według mnie jest za gorąco. Pamiętajcie też właśnie, że taki oprysk wykonujemy według mnie najlepiej wieczorem, też można rano, ale ja preferuję wieczorem i po oblocie pszczół. I to nie jest powiedziane, że choroby wystąpią. Są różne odmiany pomidorów o różnej odporności na choroby. Jeżeli nie chcecie pryskać, to obserwujcie stale rośliny. Zresztą no zawsze warto pomidory stale, stale obserwować i ewentualnie wtedy reagujcie lub usuwajcie szybko zarażone liście. To może spowolnić rozwój choroby. A jak teraz wyglądają moje pomidory? W większości bardzo dobrze, naprawdę się bardzo cieszę, ale powiem Wam, że ten rok obfituje no w takie, w cudzysłowie, niespodzianki i też nie spodziewałem się, że za niedługo będzie taki bardzo duży skok temperatury, no siedemnaście osiemnaście stopni teraz w ciągu dnia i wilgoć, no to jest bardzo zła informacja. Bardzo to sprzyja chorowaniu pomidora. W szklarni pomidory mają już w większości zwykle ponad dwa metry wysokości. Są bardzo duże, bardzo się z tego powodu też cieszę, obficie kwitną, owocują. Pomidory bardzo szybko rosną. I już teraz sobie w szklarni pomidory zbieram regularnie, ale to jest u mnie uprawa w pojemnikach, bo no w szklarni były rozsady i nie zdążyłem gruntu przygotować i tylko tutaj pojawiła się sucha zgnilizna wierzchołkowa, to jest ten niedobór wapnia. To tak oczywiście w dużym skrócie, były teraz o tym też materiały. Też pokazywałem Wam to wcześniej i na kilku owocach taka sucha zgnilizna wystąpiła. Teraz wszystkie pomidory mają pod osłonami cieniówkę, był o tym filmik. Do pomidorów bez osłon też bym cieniówkę dał, bo no jednak różnie jest z tymi odmianami, ale to bym musiał budować małą konstrukcję, więc to sobie odpuściłem i muszą sobie te pomidory dać radę. Dzisiaj też je znowu wieczorem podleję. W szklarni posadziłem pomidory wcześniej, a w tych innych miejscach no ze względu na ten kiepski maj pomidory zostały posadzone późno.
Ale widać, że już pięknie ruszyły, szczególnie w tunelu foliowym. One tam mają w miarę kontrolowane warunki. Bez osłon jest trochę wietrznie, no dziennie wieje wiatr, raz mniejszy, raz większy, ale pomidory i tak są dosyć dobrze osłonięte od wiatru. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Stałych widzów, którzy oglądają większość moich filmów, to przepraszam, bo były filmiki o opryskach, jednak teraz ta sytuacja pogodowa według mnie wymagała tego ostrzeżenia. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za postawienie mi wirtualnej kawy, to też mi bardzo pomaga. Zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.